Wyobraź sobie miasto, w którym historia potrafi wcisnąć cię w chodnik. A to, że spędzisz tutaj tydzień, wcale nie gwarantuje, że poznasz przynajmniej ułamek z tego, co warto tu zobaczyć. Witaj w Rzymie. Pierwsze, co nas tu zachwyciło, to Tyber. Niby zwykła rzeka, ale ma w sobie coś hipnotycznego. Idealne miejsce, żeby złapać oddech przed kolejnym rzymskim labiryntem ulic. A skoro o ulicach mowa, to największym zaskoczeniem dla nas było odkrycie, że Rzym to królestwo malutkich samochodów. One są dosłownie wszędzie, parkują tam, gdzie teoretycznie się nie da. Serio, gdyby ktoś powiedział, że potrafią zaparkować na pionowej ścianie, to chyba bym uwierzył. Kiedy odbijesz w bok z pełnych gwaru ulic, trafiasz do świata, który wygląda jak z planu filmowego. Wąskie uliczki, pranie wiszące nad głową, zapach espresso, pizzy i makaronów. Tu każdy zakręt prowadzi do innej historii i każda z nich chce, żebyś tutaj zabłądził choć na chwilę. A kiedy już się zgubisz, Rzym ma na to prostą odpowiedź. Nasoni. Małe metalowe poidełka z wodą, którą od wieków piją mieszkańcy. Bez problemu możesz się napić i napełnić swoją pustą butelkę. Na każdym kroku spotkasz też przepiękne fontanny, których większość była kiedyś częścią infrastruktury wodociągowej. Woda w Rzymie jest zimna i naprawdę dobra. Co parę kroków mijasz kościół, niekoniecznie gigantyczną bazylikę, czasem zwykłe drzwi w ścianie, ale wystarczy wejść, a nagle lądujesz w środku czegoś, co wygląda jak mały Watykan. Rzym zachowuje swoje cuda w najbardziej niepozornych miejscach. A potem patrzysz przed siebie i bach, ruiny sprzed dwóch tysięcy lat. Bez żadnych ograniczeń, bez muzealnej etykiety. Stoją tu tak zwyczajnie, jakby mówiły, to jest Rzym i my byliśmy tu pierwsi. Jedyny minus dla nas to Koloseum. Tłum, ścisk i rozczarowanie. Naprawdę te trzy słowa najlepiej opisują nasze odczucia. Jeśli lubisz takie podróże pełne zaskoczeń, to na naszym kanale znajdziesz ich dużo więcej. Zajrzyj do pozostałych filmów i subskrybuj nasz kanał, żeby razem odkrywać kolejne miejsca. Trzymajcie się. Cześć!